Co do samego toru w Suzuce, no to w zasadzie drugi wyścig z rzędu na tym torze był dosyć nudny. W zeszłym roku nie było aż takiej procesji i działo się tam znacznie więcej, chociażby za sprawą Logana Sargeanta, <laughs> pamiętamy i kochamy, ale w tym roku to równie dobrze można było po prostu w ogóle nie wstawać. Ale oczywiście wtedy nie nazywajcie się prawdziwymi fanami F1. Nawet tutaj na Twitterze The Race jest fajnie pokazane, jak to w sumie nic, ale to kompletnie nic na tym torze się nie działo. Czy można już zacząć sugerować wymianę tego toru na jakiś inny? W żadnym wypadku, przecież to Suzuka święta. To prawie tak, jakby ktoś chciał usunąć z kalendarza, nie wiem, Monako. A nie, czekaj. Ale no trzeba przyznać, że jest wiele torów, które hostowały wyścigi F1 i pewnie byłyby lepsze niż Suzuka z obecnymi bolidami. Nawet w sumie być może w ogóle poza Japonię by nie trzeba było wyjeżdżać, żeby je znaleźć. I wiecie, ja tutaj nie chcę jak ostatni cymbał narzekać na tor po jednym czy dwóch słabych wyścigach, bo przecież Suzuka miała wyścigi, które były naprawdę emocjonujące, jak chociażby rok 1989 czy 2014, ale to tam akurat emocjonujący i to negatywnie był z powodów, które oby nigdy więcej się w Formule 1 nie powtórzyły. Ale no szanujmy się, procesji nikt oglądać raczej nie chce, nawet na tak dobrze ocenianym przez kierowców oraz uwielbianym przez fanów torze, jakim jest Suzuka.